Jak wziąć pożyczkę w Lendon? Będziesz potrzebować dostępu do internetu, telefonu komórkowego, dowodu osobistego, konta bankowego. Zobacz, jakie to proste. Wpisujemy w wyszukiwarkę pożyczka portal i wchodzimy na stronę. Klikamy w zakładkę chwilówki, znajdujemy Lendon i klikamy w przycisk Weź pożyczkę. Następnie, korzystając z suwaka, wybieramy kwotę i okres pożyczki. Klikamy na różowy przycisk. Pojawi się formularz rejestracyjny, który należy wypełnić. Serię i numer dowodu oraz PESEL znajdziemy na swoim dowodzie osobistym. Potem w dwa następne pola wpisujemy adres e-mail, a w kolejne numer telefonu. W kolejne pola wpisujemy dane naszego miejsca zamieszkania. Ulicę i numer, kod pocztowy oraz miasto. Z listy wybieramy źródło naszych dochodów i wpisujemy miesięczny dochód netto. Na końcu strony zaznaczamy akceptację regulaminu i upoważnienia. Klikamy w Weź pożyczkę. Na następnej stronie znajdziemy dane do płatności. Zapisujemy je sobie. Na podany wcześniej numer telefonu otrzymasz SMS potwierdzający złożenie wniosku. W celu zakończenia rejestracji wystarczy wpłacić 1 grosz ze swojego konta internetowego na konto firmy pożyczkowej. To najbezpieczniejszy sposób, aby potwierdzić Twoje dane i dostarczyć numer konta, na który będą przelewane pieniądze. Zrób przelew i czekaj na pieniądze. Twój wniosek zostanie niebawem rozpatrzony, a decyzję otrzymasz mailem oraz SMS-em. Niebawem otrzymasz przelew z przyznaną kwotą. Sprawdź opinię o firmie na pozyczkaportal.pl i pożyczaj rozsądnie.